Witajcie moi drodzy, dzisiaj 2 listopada, a dzisiaj sobie porozmawiamy troszeczkę o rzepaku, jak wygląda w tej chwili, co tutaj było zrobione. Także zapraszam do oglądania. Ok, moi drodzy, w chwili obecnej rzepak wygląda, można powiedzieć, kapitalnie, bardzo wysoki. Faza około 9-10 liścia, no już nie licząc tych malutkich liści, które cały czas gdzieś tam z głębi stożka wzrostu wyskakują. Siew był tutaj, już dokładnie nie pamiętam, ale między 18 a 20 sierpnia, czyli gdzieś było to jeszcze zasiane, jak nie padało, czyli gdzieś te warunki wilgotnościowe były optymalne. I w tydzień po siewie, w ciągu tego tygodnia spadło, o Jezu, około 100 litrów deszczu na metr kwadratowy. Mimo to on sobie tutaj wyskoczył bardzo fajnie. No i tutaj też bardzo fajnie rósł. Jeśli chodzi o odchwaszczanie na chwasty dwuliścienne, to gdzieś tam faza 4-6 liścia, gdzie ten rzepak jeszcze był mały, belkarpak. No i w międzyczasie jeszcze jeden zabieg przed odchwaszczaniem na chwasty dwuliścienne poszedł zabieg odchwaszczania jednoliścienne. No i też później, gdzie już tam jeszcze ta rozeta nie była zwarta, drugi zabieg poprawkowy, bo tutaj jest uprawa bezorkowa, czyli była talerzówka 10 cm, no i agregat bezorkowy na około 20 cm. Ok, pokrojowo rzepak wygląda tak, także naprawdę rewelka. Wojtek, pokaż się, żeby było, o, Wojtek ma 5,5 roku, także zobaczcie, tutaj praktycznie do pupki mu rzepak sięga. I też jeśli chodzi o nawożenie, był zastosowany tylko saletrzaka około 120 kg na hektar. W głównej mierze po to, wiadomo, żeby on gdzieś tutaj nie miał tych przebarwień, żeby był dobrze odżywiony w ten składnik, czyli konkretnie w azot. Wieloskładniki wychodziły bardzo drogo. Tutaj wcześniej była kukurydza i pszenica. Gdzieś tutaj niewykorzystane te składniki pokarmowe. Z drugiej strony są tutaj zrobione próby glebowe. No i tak czekamy, co tutaj będzie. Ewentualnie jak tu będzie słabo, a nie powinno być słabo, powinno być tutaj wszystkiego wysoko, bardzo wysoko. Także po prostu chyba zrezygnujemy całkowicie z nawożenia wieloskładnikowego w tym roku, ze względu oczywiście na te bardzo drogie nawozy. No chyba że wyjdzie czegoś tutaj nisko, średnio, ale nie spodziewam się, także tutaj będziemy coś tam aplikować doraźnie wiosną. Dobra, a to okej. Tutaj jest 19,5 hektara, czyli 10 hektarów jest Duke'a i no jakieś tam 9,5 hektara, no mniej więcej porówno jest tutaj ten rzepak Celebrity. Ok, także wszędzie rozeta jest bardzo ładna. Tutaj zobaczymy, jak właśnie w tym miejscu one się przycinają, te rzepaczki. Także zobaczymy różnicę odmianową. Coś tutaj widzicie, czy nie? Jednakowo wysoki nawet tak na tą liniówkę. Liniówka jest zasiana w obsadzie 50 sztuk na metr kwadratowy, a tutaj na prawo ten Celebrity około 40, może 38, 7 sztuk.
Jeśli chodzi o skracanie, to tutaj rzepak, połowa dawku Toprexu i uzupełnione to było tebukonazolem, także gdzieś powiedzmy tak średnio mocno. A pomimo to widać, że na tej liniówce gdzieś tutaj rzepak taki jest jakby tutaj pomarszczony intensywnie, zielony, gdzieś tam wchodzi nawet w kolor niebieski, także bardzo mocno to na niego zadziałało. Ok, zobaczmy, jak tutaj rozeta wygląda. Czyli szyjka korzeniowa bardzo dobrze schowana, a tutaj korzonek akurat taki rozdzielony. Żerowania śmietki nie widać. Weźmiemy jakiś inny egzemplarz, zobaczymy. Dobra, może wam pokażę. O, także gdzieś tutaj widać, że ta rozeta jest dobrze schowana. No, też tutaj akurat urwał się korzeń. No ale ładny, biały, bez przebarwień, także wszystko ok. Dobra, to taki poprzeczniak też zajeżdżony, także może właściwie ten korzeń taki jest tutaj mniej rozbudowany. Zobaczmy gdzieś tutaj. Wcześniej wyrywałem jeszcze przed nakręceniem, to był taki ładny palowy. No zobaczymy jak tutaj. Dobra. O, taki sobie. Śmietka trochę była, no ale tej śmietki naprawdę tej presji nie ma takiej dużej. Zobaczcie, pomimo że rozeta bardzo tutaj ku górze, no to tych liści nie ma jakoś super dużo. O, mamy tak 9-10 liści. Dobra, idziemy zobaczyć w dalszą część pola. Ok, jak widać są takie miejsca, tutaj jest bardzo słaba ziemia, taka tam piaskowa, gdzieś tam szósta klasa. Także gdzieś tutaj ten rzepak miejscami wygląda troszeczkę słabiej. O, także jakieś niedobory już się pojawiają, ale tak całościowo to i tak wygląda całkiem, całkiem ok. No, co tu, skąd to się wzięło ta facelia tutaj? No to ciekawostka. No, a także tam od chwastów jakoś tam plantacja wolna. Tutaj gdzieniegdzie te przytłumione samosiewy, ale nie sądzę, żeby to naprawdę gdzieś tam gdzieś konkurowało na wiosnę, także przypuszczam, że na wiosnę też obejdzie się bez jakiegoś dodatkowego zabiegu jeszcze odchwaszczania na chwasty jednoliścienne, a czyli głównie na te samosiewy zbóż pszenicy w tym konkretnym miejscu. Tutaj też są takie dwa gniazda, problem z rzodkwią świrzepą i zobaczymy, jak ona tutaj konkuruje z tym rzepakiem. Właśnie tutaj przede mną i tam na tamtym skłonie. Taka bardzo, bardzo mocna ziemia. Częściowo ta rzodkiew świrzepa już ze względu na te opóźnione żniwa zbożowe, gdzieś ona wyskoczyła i właśnie byłem ciekawy, czy cała się gdzieś tam pojawiła, czy jeszcze w rzepaku też wyskoczy. No jak widać, też wyskoczyła w rzepaku. O, dziadostwo.
O, także jest. Tutaj ta górka i tamta górka też widzicie, że tam jest jasne przebarwienie. Nie wiem zresztą jak to tam wygląda, ale tam jest właśnie ten problem. Ok, tutaj te trzcinowisko. Także też widzimy spaloną trzcinę, ona mocno konkurowała, także ten rzepak jest mniejszy, a zresztą tu jest zbyt wilgotno, także rzepak też takich zastoisk wodnych nie lubi. Zobaczcie, tutaj taki mocny ił. Lepi się do butów. A mimo to tutaj wszędzie obsada jest naprawdę bardzo fajna, także rzepak w tym roku naprawdę wyszedł super, a na okolicy bywa z tym naprawdę różnie. No w dużej mierze właśnie przez te intensywne opady deszczu, plantacje przesiewane, górki łyse i tak dalej, to takie powiedzmy krajobrazy w tym roku spotykane dość często. No, a tutaj to najgorsze pole powiedzmy gdzieś tam w gospodarstwie, część tego pola powiedzmy dotąd, czyli to taka tam czwarta B, piąta, szósta klasa pagórkowato i też z drugiej strony pole ciężkie po obróbce. Dobra, idziemy w tamtą stronę i później wrócimy tym rzepakiem Celebrity, zobaczymy. Zobaczymy jeszcze na tej mocnej ziemi, jak tam rozeta wygląda. O, tutaj korzonek chyba. O, taki sobie. Nie wiem czemu, pomimo tej powiedzmy uprawy gdzieś tam na 20 cm, fakt, że bezorkowo, rzadko kiedy widać, że był taki ładny korzeń palowy. Może tutaj będzie. A może tą większą. O, no w końcu. Ładny korzonek palowy, rozgałęzienia. O, tutaj mamy taki kawałek naprawdę szóstej klasy. I widać, że tutaj rzepak jest bardzo mały i w lekko zredukowanej obsadzie. No i teraz kwestia czemu? Przypuszczam, że po prostu lejki od siewnika utopiły się zbyt głęboko, no i gdzieś to też spowodowało, że te ziarno było bardzo głęboko. Problemy z rozwojem początkowym, no i mamy efekt jaki mamy. Chociaż tam bez tragedii. A na lekkiej ziemi to korzonek jest ładny, nie? Dobra, jesteśmy tutaj już w tym drugiej odmianie Celebrity. No idziemy zobaczyć na powrocie, jak wygląda One. O, gdzieniegdzie jakiś tobołek widać, tak jak tutaj. O, aczkolwiek to nie będzie robiło jakoś mega, mega konkurencji. Nie za duży, korzeń palowy, a zresztą czemu ma być duży, jak zazwyczaj było mokro, albo bardzo mokro, także Po co miałeś się rozwijać, kolego, prawda? No, roślina też sama wie, co ma robić. Jak ma dostatek wody, no to bardzo głęboko nie szuka gdzieś tam wody. Jak ma blisko. Czy to jest zjawisko dobre? No, gdzieś tam się mówi, że jesienią powinna być ta umiarkowana susza. Wtedy rośliny szukają tej wody, głębiej się korzenią i są bardziej odporne na suszę wiosną. Także myślę, że w tym przypadku można powiedzieć, że tak faktycznie było. A zobaczcie, zbliżamy się do kolejnego gniazdka właśnie z tą rzodkwią świrzepą. No i to typowy taki chwast, który wyskakuje, gdzieś tam występuje lokalnie na polu, a to górka, no to cyk jest. Później nie ma, tak jak tutaj, chociaż widać, że już się pojawia. Tutaj na tym polu rzepak to 4 lata jest, nie częściej na pewno. A pomimo to zobaczcie, gdzieś on cały czas w tej ziemi jest. Pewnie w zbożach też wyskakuje, ale jest na bieżąco niszczony przez chemię zbożową. O, także problem. Tutaj mówię, taki ogór był, tutaj ciek wodny taki wyskakuje, także rzepak gdzieś tutaj po prostu go tam, ten nadmiar wody, no rzepak tego nie lubi, no to tam żadne też odkrycie. Ciek wodny, no i rzepak po prostu jest bardzo mało albo nie ma go w ogóle. A tutaj w dołku co słychać? O, tu jaki ładny. O! No, tu jest kawał dziada. I też więcej liści, zobaczcie jakie liściory piękne, grube. Także rzepak jest odżywiony, widać, że niczego mu nie brakuje. Potas, fosfor i cała reszta mikro, makro w ziemi, azot dostarczony, także jest ok. No i to dziadostwo o jaśniejszym kolorze niestety. Coraz więcej na tym polu. Pewnie jakieś clearfieldy niebawem będziemy musieli tutaj siać, żeby to zwalczać. A, no i dodatkowo jeszcze, o, tutaj widać, że rzepaki troszeczkę sobie, rzepaki, dziki sobie grasują gdzieś gdzie niegdzie kopią. Tam też w dołeczku, o, jakieś tam gniazdko. No, ale ogólnie nie jest źle. Po siewie rzepaku tutaj dość mocno naryły, no ale rzepak wiadomo gdzieś tam się zabliźni, nawet jak te ziarko przesuniemy, no to rozkrzewi się i tak tego nie widać. O, widać tutaj takie ciastolinę mocną, skrzyp. Także tutaj rzepak takiego czegoś po prostu nie lubi. Zboża zresztą też tutaj nie ma. Ok, to by było na tyle. Pewnie niebawem pokażę Wam, jak wyglądają jakieś plantacje zbóż, a międzyplon ozimy i tak dalej. Także mam nadzieję, że się podobało. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Na razie. Cześć.